Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller. Rozdział 8. Analiza rynku i sprzedaży. 8 lutego analiza wyników sprzedaży. Zagadnienia. 8.2.1 Zbieranie danych sprzedażowych. 8.2.2 Kluczowe wskaźniki wydajności, KPI. 8.2.3 Analiza trendów sprzedaży. 8.2.4 Segmentacja rynku. 8.2.5 Wnioski i działania. 8.2.6 Narzędzia do analizy sprzedaży. 8.2.7 Podsumowanie. Analiza wyników sprzedaży książki to kluczowy krok w ocenie jej sukcesu oraz w planowaniu przyszłych działań marketingowych i wydawniczych. Zrozumienie, jak książka radzi sobie na rynku, jakie są jej mocne i słabe strony, pozwala autorom i wydawcom na skuteczniejsze podejmowanie decyzji. Poniżej znajduje się szczegółowy przewodnik dotyczący analizy wyników sprzedaży książek. Raporty sprzedaży. Najpierw należy zebrać dostępne raporty sprzedaży. Jeśli książka została wydana przez wydawnictwo, to ono powinno dostarczać regularne raporty dotyczące sprzedaży. W przypadku samodzielnego wydania książki, można korzystać z platform takich jak Amazon Kindle Direct Publishing, KDP, gdzie dostępne są szczegółowe raporty sprzedaży. Narzędzia analityczne. Istnieją różne narzędzia analityczne, które pomagają w zbieraniu i analizowaniu danych sprzedażowych. Programy takie jak BookTracker czy Publisher Rocket umożliwiają śledzenie sprzedaży i analizowanie rynku, co może być niezwykle pomocne. Liczba sprzedanych egzemplarzy. Najważniejszym wskaźnikiem jest całkowita liczba sprzedanych egzemplarzy. Umożliwia to ocenę ogólnej popularności książki. Przychody z tytułu sprzedaży. Obliczenie przychodów pozwala zrozumieć, ile pieniędzy generuje książka. Można to uzyskać, mnożąc liczbę sprzedanych egzemplarzy przez cenę detaliczną. Koszt pozyskania klienta, CAC, to wskaźnik, który pozwala ocenić, ile pieniędzy wydano na marketing w stosunku do liczby sprzedanych książek. Pomaga to ocenić efektywność działań promocyjnych. Rentowność. Obliczenie rentowności książki, uwzględniające koszty produkcji, marketingu oraz dystrybucji, pozwala na określenie, jakie zyski przynosi sprzedaż. Monitorowanie sprzedaży w czasie. Kluczowe jest śledzenie, jak zmieniają się wyniki sprzedaży na przestrzeni czasu. Może to pomóc zidentyfikować sezonalność, czyli okresy, w których sprzedaż wzrasta lub maleje. Na przykład, książki często sprzedają się lepiej w okresie wakacyjnym lub przed świętami. Analiza porównawcza. Porównanie wyników sprzedaży swojej książki z innymi tytułami w tym samym gatunku może dostarczyć cennych informacji. Można to zrobić, badając bestsellery w danej kategorii i porównując ich wyniki z własnymi. Demografia czytelników. Ważne jest zrozumienie, kto kupuje Twoją książkę. Analizując dane demograficzne, wiek, płeć, lokalizacja, możesz lepiej dostosować swoje działania marketingowe do konkretnej grupy odbiorców. Preferencje zakupowe. Różne grupy czytelników mogą mieć różne preferencje dotyczące formatów, np. e-booki vs wersje papierowe, oraz kanałów zakupu, np. księgarnie stacjonarne vs internetowe. Zrozumienie tych preferencji może pomóc w dostosowaniu strategii sprzedaży.
Identyfikacja mocnych i słabych stron. Na podstawie analizy wyników sprzedaży możesz zidentyfikować, co działa dobrze, np. popularność w danym regionie, oraz co wymaga poprawy, np. niski wskaźnik sprzedaży w niektórych kanałach. Optymalizacja strategii marketingowej. Wnioski z analizy mogą prowadzić do dostosowania strategii marketingowej, aby lepiej odpowiadała potrzebom rynku i przyciągała większą liczbę czytelników. Planowanie przyszłych wydania. Zrozumienie, co zadziałało w przypadku tej książki, może pomóc w planowaniu przyszłych projektów. Ucz się na sukcesach i porażkach, aby zwiększyć swoje szanse na rynku literackim. Google Analytics. Narzędzie to może być pomocne do monitorowania ruchu na stronie internetowej książki oraz oceny skuteczności kampanii marketingowych. Social Media Analytics. Platformy takie jak Facebook czy Instagram oferują analizy dotyczące interakcji użytkowników z treściami, co może dostarczyć informacji o skuteczności działań promocyjnych. Książkowe platformy analityczne. Narzędzia takie jak Goodreads Offer Dashboard mogą pomóc w analizie reakcji czytelników oraz sprzedaży książki. Analiza wyników sprzedaży książki to kluczowy proces, który pozwala autorom na zrozumienie, jak ich prace radzą sobie na rynku. Zbieranie danych sprzedażowych, monitorowanie kluczowych wskaźników wydajności, analiza trendów oraz segmentacja rynku to wszystkie istotne kroki, które pomagają w efektywnym ocenianiu sukcesu. Dzięki temu autorzy mogą podejmować lepsze decyzje dotyczące przyszłych projektów i działań marketingowych, co w dłuższym okresie może prowadzić do większych osiągnięć na rynku wydawniczym. Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller? Rozdział 8. Analiza rynku i sprzedaży. 8 lutego analiza wyników sprzedaży.